Niech Państwo spojrzą, już drugi raz w tym tygodniu czytamy Komsomolską Prawdę. Jeszcze tylko ostrzał mostu, kontrofensywa, święta i Nowy Rok. I tak ten czas nam leci. Tymczasem Rosjanie w Komsomolskiej Prawdzie chwalą się czymś, co w zasadzie powinno być powodem do wstydu. Z Chersonia ewakuowali nawet dzikie zwierzęta. Cała prawda o sytuacji w mieście zamarłym pod ostrzałami. Tutaj jest słowo zwierzej, nie żywotnych, co właśnie sugeruje, że nie chodzi o na przykład psy czy koty, czy krowy. I tutaj co widzimy? Widzimy pana w kurtce z naszywką z krymskiego Parku Lwów Tajgan. I co oni robią? Oni z chersońskiego zoo zapakowali zwierzęta, osiołka, wilka, lamę, no i nie wiadomo co tam jeszcze, i wywieźli na Krym, bo no co mieli zrobić. Tutaj jeszcze był taki piękny śródtytuł. Śródtytuł brzmiał: Ukraina dzieciom nie pomogła, a Rosja wszystko zrobiła. Mm. No nóż się w kieszeni otwiera, jak się takie rzeczy czyta. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że w najbliższej przyszłości w tym mieście może dojść faktycznie nawet do walk miejskich. Mogą tam się zacząć dziać rzeczy straszne i na przykład takie zwierzęta z zoo mogłyby ucierpieć. Co zrobić, żeby tego uniknąć? Wycofać się z Ukrainy i zakończyć wojnę. Takie trudne. Dalej. W Rosji wprowadzą nowe, nowy zasiłek dla dzieci do siedemnastego roku życia i zwiększą tak zwany materinski kapital, czyli kapitał macierzyński. To jest taka kwota, którą dostają rodzice, kiedy się rodzi dziecko i która może zostać wykorzystana nie na dowolne cele, tylko na określone cele. To ma zostać wprowadzone w Rosji od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No, to jest dość normalna sytuacja, że kiedy w kraju dzieje się tak sobie, to władza, żeby podbudować sobie swoje mm, statystyki, nazwijmy to popularności, wypłaca ludziom ich własne pieniądze w formie różnego rodzaju zapomóg. No nic nowego. Dalej. Mm, określono pięć możliwych konsekwencji wyborów U S, w U S A. Ukraina, i tu jest ładny idiom, zostanie z nosem, czyli z niczym. Syn Bidena pójdzie siedzieć. Zobaczmy sobie, co oni tutaj piszą.
I tu jest tak, że republikanie zajmą tam większą część miejsc w obu izbach mm, amerykańskiego parlamentu. Póki co wszystko wskazuje na to, że faktycznie republikanie te wybory niewielką przewagą wygrali. I już drugi punkt to jest zmniejszenie pomocy Ukrainie w warunkach rekordowej inflacji, duże wydatki z budżetu U S A na wojenną i finansową pomoc Ukrainie już nie powodują takiego, mm, czy tam właśnie już powodują niezadowolenie wielu wyborców. Jeśli sobie faktycznie popatrzymy, jak to wygląda, tu są świeże dane z Gallupa, powinniście Państwo kojarzyć, no świeże jak świeże, te zebrane akurat w sierpniu, co jak na tego typu dane to jest dość świeże. Opublikowano to w połowie września, no też nie, nie wczoraj, ale mamy tutaj na przykład informację o tym, że wśród republikanów pięćdziesiąt sześć procent łącznie mm, uważa, że wsparcie jest ok Ukrainy, z czego trzydzieści procent całej bazy przepytanych republikanów twierdzi, że pomoc jest zbyt mała dla Ukrainy, dwadzieścia sześć procent, że pomoc jest w sam raz dla Ukrainy, że nie należy jej ani zmniejszać, ani zwiększać, czterdzieści trzy procent twierdzi, że ta pomoc jest za duża. Czyli mamy tutaj wyraźnie gorszą tę statystykę dla Ukrainy wśród republikanów niż wśród demokratów. Demokraci mówią, dziewięć procent z nich mówi, że jest za dużo tej pomocy, czterdzieści sześć procent, że za mało, czterdzieści cztery procent, że pomoc jest właściwa. Jeszcze można zauważyć ciekawą tendencję. Tutaj ci najlepiej wykształceni Amerykanie w największym stopniu są za zwiększeniem pomocy. Tak czy inaczej, jeśli popatrzymy na ujęcie z pominięciem mm, podziału na wiek czy sympatie polityczne, to zobaczymy, że tylko dwadzieścia cztery procent Amerykanów było za zmniejszeniem pomocy, a reszta była za tym, że albo ta pomoc powinna zostać utrzymana, albo nawet zwiększona. Oczywiście to, że wyborcy są za pomocą, nie oznacza, że republikanie nie będą z jakichś powodów, na przykład z, ze względu na swój izolacjonizm. Wśród republikanów jest pewna liczba izolacjonistów, którzy twierdzą, że nie należy się wtrącać w sprawy świata. Być może coś się w polityce amerykańskiej zmieni, natomiast sugeruję tutaj sięgnąć po inne, innych komentatorów i inne źródła, bo w polityce amerykańskiej nie jestem szczególnie mocny. Oczywiście tutaj w Komsomolskiej Prawdzie jest jeszcze inne konsekwencje, to znaczy, że dojdzie do strajków ulicznych, aresztowania Huntera Bidena i powrotu Donalda Trumpa.
Mamy jeszcze taki specjalny projekt Komsomolskiej Prawdy. Dwóch jej dziennikarzy wyruszyło autostopem przez Rosję, żeby zobaczyć, jak ta Rosja sobie żyje. Na razie są w Kaliningradzie i tutaj pytają człowieka, który ich podwozi, jak tam u was z wypłatami, i dostają w odpowiedzi, jeśli dostajesz trzydzieści tysięcy, to ci się powiodło. Moja mama ma emerytury osiemnaście tysięcy, na lekarstwa wydaje więcej, a jeszcze przyszła blokada Kaliningradu, dlatego ceny są większe. Rok temu worek cementu kosztował dwieście rubli, teraz osiemset i z tego powodu w sklepie i tak się o niego biją. Także może zobaczą trochę autentycznej Moskwy. Dalej, ponad połowa, tutaj Komsomolska Prawda to dokładnie tutaj pisze, w tym miejscu, ponad połowa amerykańskich wyborców nie akceptuje pracy Joe Bidena na pozycji prezydenta U S A i tutaj jest czterdzieści sześć procent uważa, że polityka Bidena szkodzi Ameryce. Ponad połowa, czterdzieści sześć procent, no to dałoby się wyjaśnić, natomiast oni tego specjalnie nie wyjaśniają. Patrzyłem tutaj, też nie widzę żadnej informacji, skąd są to dane, jakiegoś linku, po prostu, po prostu tak jest. Wierzcie. Dobrze, jeśli chodzi o Komsomolską Prawdę, to myślę, że to jest wszystko. Jeśli chodzi, proszę Państwa, o zbiórki, to mamy te pieniądze, mamy osiągnięte cele, zakupy są już w trakcie. To oczywiście trwa, bo to jest dużo towaru, to nie wchodzi się do sklepu i się go nie odbiera, natomiast po prostu samochód jest, trzeba go podremontować. Towar jest w dużej części, w ogromnej części już zamówiony, w zasadzie większość tego, co potrzebujemy, już w jakiś sposób różne firmy dla nas realizują, więc póki co tej zbiórki nie promuję. Natomiast jeśli ktoś ma dalej ochotę wpłacić, no to będzie już na następny po prostu transport. Dziękuję z całego serca. I przechodzimy do mapy. Dalej wydarza się stosunkowo niewiele w okolicach miasta Swatowe. Ukraińcy donoszą o tym, że Rosjanie atakują, nie osiągają celów, natomiast wysyłają mobilizowanych do walki. Arestowycz twierdzi, że dzięki zbiegowi dwóch wydarzeń udało się Rosji ustabilizować front. On mówi tak: my nacieraliśmy tak długo, jak byliśmy w stanie i teraz Podciągamy logistykę i generalnie organizujemy dalszą, dalszą pracę. Natomiast w tym samym mniej więcej momencie w tej okolicy pojawiło się dużo mobilizowanych, którzy no chociaż nie są wyszkoleni, nie są dobrze uzbrojeni, to są jednak tłumem ludzi z bronią palną, co utrudnia jakiekolwiek postępy, więc front się ustabilizował i Rosjanie tutaj, nie tylko tutaj, próbują cały czas atakować, ponosząc przy tym rzekomo duże straty. I faktycznie są na ten temat pewne dowody. Mówiłem Państwu ostatnio o mm, kierunku wugledarskim, o Pawliwce. Tutaj Rosjanie mieli atakować, ponosić straty. Tam była taka sytuacja mm, pochodząca z Dalekiego Wschodu. sto pięćdziesiąta piąta Brygada Piechoty Morskiej Rosyjska publicznie pożaliła się na ogromne straty i problemy na tym kierunku i na swoich dowódców, którzy zachowują się nie tak, jak powinni. Gubernator z ich regionu, Alek Korzemiaka, zareagował na to i co zrobił, skoro oni się żalili na swoich dowódców? Zapytał tych dowódców, na których oni się żalili, czy tam na pewno jest wszystko w porządku, a ci dowódcy, na których żołnierze narzekali, powiedzieli tak, tak, super, jest, jest okej, straty są nieduże. Także no, pozostaje wierzyć. Były jeszcze doniesienia o tym, że tutaj na tym bardziej północnym odcinku frontu w niedawnym czasie została rozgromiona z dużymi stratami jednostka mobilizowanych, batalion mobilizowanych. Były nawet informacje o pięciuset poległych, chociaż to były informacje mocno wątpliwe, w tym sensie, że trudno było powiedzieć, na ile można im wierzyć, dlatego nie starałem się o tym wspominać. Natomiast pojawiła się ostatnio, mm, pojawił się taki post z Woroneża właśnie, skąd miała pochodzić ta jednostka, gdzie kolumna karetek podjeżdża pod szpital, taka duża kolumna, i to może świadczyć o tym, że faktycznie doszło do jakiejś złej sytuacji na froncie i że faktycznie ranni zostali masowo przewiezieni w tym kierunku do szpitala. Oczywiście mamy dalej próby zdobycia Bachmutu, nic specjalnego się tutaj nie dzieje. Mamy doniesienia o tym, że Ukraińcy szturmują Sniguriwkę na północnym odcinku tego chersońskiego, chersońskiego przyczółku rosyjskiego. Tu w zasadzie dalej trwa niezrozumiała sytuacja. Z jednej strony ewakuują nawet zwierzęta, z drugiej strony wciąż się mimo wszystko bronią. O co tutaj tak do końca chodzi, nie jest jasne, nie wiemy, jak to się skończy. Przejdźmy do naszych szybkich newsów. Mamy stałą rubrykę pożary w Rosji. W Astrachaniu w stoczni zapłonął statek, nie okręt, statek.
No zawsze to jakiś pożar. Dalej mamy kadry pokazujące, jak nowe przęsło, dziękuję za podpowiedź co do tego słowa, mostu krymskiego podróżuje w jego stronę. Możliwe, że uda im się wymienić ten fragment. Szkoda, że tam nie doszło do kolejnych podobnych ataków, kiedy już ten most był uszkodzony, ale rozumiemy, że organizacja tego typu wydarzenia jest skrajnie trudna i może się drugi raz już nigdy nie powieść. Tak czy inaczej, remont trwa, więc problemy trwają. Dalej, tu na zdjęciu mamy ważny obiekt, to jest krematorium w Woroneżu. Ono nie pracuje, ponieważ popsuła, popsuł się piec krematoryjny, a części zapasowe do tego pieca pochodzą z Czech, są objęte sankcjami i no niewiele da się zrobić. Oprócz zwierząt z zoo Rosjanie mają wywozić z Chersonia także różne inne elementy infrastruktury, na przykład takie, to się chyba stacja bazowa nazywa, maszty telekomunikacyjne, no bo wiadomo, w gospodarstwie wszystko się przyda. Jest ciekawa informacja, ponieważ większość z Państwa na pewno kojarzy takiego rosyjskiego generała w okularach, Igora Konaszenkowa, który był speakerem, rzecznikiem prasowym Ministerstwa Obrony i on codziennie od rozpoczęcia operacji specjalnej publikował, czy on nagrywał, a publikowała jego ekipa takie raporty z frontu. Po raz pierwszy się taki raport nie ukazał w ostatnich dniach. Czy to znaczy, że na przykład pan Konaszenkow zachorował, czy to oznacza jakąś zmianę polityki informacyjnej, to się przekonamy dopiero za chwilę. Chociaż myślę, że gdyby zachorował, to byłoby go kim zastąpić. W Pentagonie potwierdzili przekazanie Ukrainie dwóch systemów NASAMS. Z tego co czytałem, każdy taki system to dwie wyrzutnie i Pete Ryder, rzecznik Ministerstwa Obrony U S A, powiedział, że siły zbrojne Ukrainy już używają bojowo tych systemów. Tu jeszcze raz o krematorium mi się wkleiło. Włochy są gotowe przekazać Ukrainie nowe systemy przeciwlotnicze SAMP-T i Aspide. Tutaj na zdjęciu mamy właśnie pocisk do systemu Aspide. Bardzo dobra wiadomość dla wszystkich, którzy życzą Ukraińcom przetrwania. Kolejna informacja to Sky News podaje taką mm, szerszą informację o tym, co Rosjanie dali Iranowi w zamian za drony. Przede wszystkim oczywiście pieniądze, po prostu sto czterdzieści milionów euro gotówką miało powędrować do Iranu.
Rozumiem, że to było więcej niż jedna siatka z Biedronki takiej gotówki. Wydaje się to poważną kwotą. Natomiast wszyscy chyba spekulowaliśmy, że Iran miał otrzymać od Rosji technologie jądrowe. Natomiast tutaj piszą, że przekazano coś innego, zdobyczne zachodnie systemy uzbrojenia, wyrzutnie N L O, Javelin i przeciwlotnicze Stingery. Dosyć dobrze rozumiemy, że Iran stosuje mm, taką tak zwaną inżynierię wsteczną, to się chyba ładnie określa, żeby rozebrać to na części i skopiować. Zresztą z dronami bywały podobne sytuacje. Tu mamy po prostu graffiti z Kijowa. Tutaj każdy, kto w Kijowie był, rozpozna, że jest to Majdan Wolności, czyli po prostu Plac Wolności. I no jest to dość wymowne i bardzo ładnie ktoś to wykonał. Tu mamy gubernatora okręgu orłowskiego, Andrzeja Klyczkowa, Rosjanina, który stał się obiektem krytyki mobilizowanych, którzy narzekali, że no generalnie wysyłają im, no nie chcę się wyrażać brzydko, ale towary nie najlepszej jakości, jeśli chodzi o umundurowanie, kamizelki kuloodporne, hełmy, takie rzeczy. Odpowiedź była dość kulturalna. Pan Klyczkow powiedział, że jak się nie podoba, to niech se sami kupią. No i pogadali. Tu mamy wstępne wyniki wyborów w U S A. Faktycznie republikanie pięćdziesiąt cztery do czterdziestu sześciu w Senacie, w drugiej izbie dwieście czterdzieści sześć do stu osiemdziesięciu dziewięciu. No wszystko wskazuje na to, że faktycznie republikanie wygrali i zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ na wydarzenia. Warto zaznaczyć, że chyba Rosjanie, pomimo tego, co pisali w Komsomolskiej Prawdzie, mają, yy, mają jakąś, jakąś nadzieję na pewien efekt, ponieważ ostatnio u siebie na kanale zobaczyłem taki mały atak klonów i pojawiło się dość sporo bardzo podobnych do siebie komentarzy, które głoszą mniej więcej: przyjdą republikanie i Ukraińcy nie dostaną już ani centa i się skończy rumakowanie. I przegrają wojnę i Rosja zwycięży i wszystko będzie cudownie. Mm. No może tak nie być, ale zobaczymy. Dalej. Teoretycznie wiadomość pochodzi od rosyjskich wolontariuszy, którzy mówią, że blokposty na trasie z Chersonia w kierunku Czornobajówki opustoszały i o ile wcześniej tam byli rosyjscy żołnierze, to teraz tych rosyjskich żołnierzy już tam nie ma. Czy to jest prawda, to jest do potwierdzenia. Jeszcze jest jedna arcyciekawa historia. Marynarz, który prawdopodobnie zginął na krążowniku Moskwa, od tego momentu jest Nieobecny w życiu swojej rodziny, kontaktu z nim nie ma, no prawdopodobnie nie żyje, otrzymał wezwanie na służbę w ramach mobilizacji. Jeszcze zamiast przyznać mu status poległego w walce, przyznają mu status dezertera. No, coś yy, arcyciekawego. Przeprowadzono także w Rosji ankietę wśród pracodawców. Okazało się, że dwa razy mniej niż w zeszłym roku pracodawców planuje wypłacić premie świąteczne pracownikom. To tylko jedna trzecia firm chce się zdecydować na taki krok. Dalej, Rosjanie zaczęli sprzedawać węgiel Indiom z siedemdziesięcioprocentową zniżką. Wydaje się, że oczywiście wiadomość o tym, że w ogóle komuś sprzedają ten węgiel, jest dla Rosjan pozytywna, natomiast biorąc jeszcze pod uwagę koszty transportu do Indii, może to oznaczać, że jest to praca tylko po to, żeby na placach pod mm, kopalniami znalazło się jakieś miejsce. Dalej. W Omskim okręgu mobilizowanych w ramach państwowej mobilizacji wysłano nie do jednostek Ministerstwa Obrony, tylko do prywatnych jednostek C W K Wagnera. Jest to kolejny przykład tego, o czym mówię od paru dni, że w Rosji utwardza się układ feudalny, w którym poszczególni, nazwijmy to magnaci, zdobywają coraz więcej siły w porównaniu do tego, ile siły ma sam król. Mamy jeszcze kolejną, kolejne nagranie. Tutaj amerykański pojazd Humvee z wyrzutnią T O W. Już takie systemy były widziane w Ukrainie na ćwiczeniach, na poligonach. Teraz widzimy to bezpośrednio na teatrze działań bojowych. Już kiedy to się pierwszy raz pojawiły takie zdjęcia, tylko właśnie na ćwiczeniach, wspominałem o tym, że jest to dobra informacja, bo to jest broń starsza, nie tak skuteczna jak na przykład Javeliny, ale wciąż wystarczająco skuteczna na rosyjskie czołgi, a produkowana w krajach zachodnich w ogromnej masie, co może oznaczać, że Ukraińcy dostali lub dostaną tego dużo. Tutaj mamy zdjęcia sprzętu rosyjskiej osiemdziesiątej trzeciej Brygady z, na północ od Chersonia. Na północnym, tu jest tak napisane, na północnym Chersoniu. Myślę, że chodzi o ten kierunek chersoński na północnym odcinku. Tu mamy podziurawionego Kamaza. Trudno powiedzieć, co zrobiło takie szkody. Możliwe, że to te wolframowe pociski, odłamki z HIMARSa, ale może być to też oczywiście coś innego. Natomiast to, co przyciąga wzrok, na co zwrócił uwagę Ruslan Lewijew z Conflict Intelligence Team, to ten pojazd. Jest to, no jak ktoś nie kojarzy, to może nie wiedzieć, co to i dlaczego to jest ciekawe. To jest B R D M dwa M S.
Taki dość lekki samochód opancerzony, tam widzimy, to będzie ciężki karabin maszynowy, zdaje się, że czternaście i sześć milimetrów kaliber. I chodzi o to, że te pojazdy zostały z armii rosyjskiej dawno temu już wycofane, a teraz wracają na służbę z tymi wielkimi literkami V, żeby nie mieć wątpliwości, że to jest na pewno służba rosyjska. Jest to kolejny z wielu dowodów na to, że sprzętu dla mobilizowanych i ogólnie w armii rosyjskiej brakuje, bo jest to po prostu pojazd przestarzały w sposób dość istotny. Jeśli mówimy już o ciekawych pojazdach, to w kolumnie wyjeżdżającej z Chersonia zaobserwowano mini pociąg. Możliwe, że jest to także, powiedzmy, no może nie eksponat, element, element majątku okradzionego ze zwierząt zoo i to także wywożą, no bo przecież tego Ukraińcom nie zostawią, prawda? Bo jeszcze by, nie wiem, dzieci się cieszyły, a to by było dość straszne. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.